Byłam na zakupach znowu. Cześć dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam na e, haul e, kosmetyczny. Tym razem jest to pielęgnacja, więc mam wymówkę, <laughs> bo ostatnio, tak jak Wam mówiłam, e, nie będę już nic kupować, bo byłam w Rossmannie na cztery czterdzieści, ale to była kolorówka, to jest pielęgnacja, więc to jest w ogóle zupełnie inna sprawa. Pierwszym sklepem, jaki odwiedziłam, był Bath and Body Works, e, ponieważ tam się okazało, że jest promocja. I to mega promocja, więc nie mogłam się powstrzymać. E, Zaczęłam swoje zakupy od moich ukochanych mydeł, bo ja uwielbiam mydła z Bath and Body Works. One są potwornie drogie, bo kosztują dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć złotych, a na tej promocji kosztowały osiem, co też jest dużo, wiem, ale, ale jakoś tak ja się nie mogę powstrzymać. No naprawdę, nie mogę. Pierwszy zapach to jest Island Breeze. Mm, to mimo że mam katar, to czuję pięknie. Następny to jest, to jest First Bloom. Też bardzo ładny, taki kwiatowy zapach i Berry Sangria. Bardzo fajny, to jest w ogóle taki mega letni, fajny zapach. Ja mam teraz w tym momencie gruszkowy zapach kuchni z Bath and Body Works, tylko taki peelingowy. Pięknie, w ogóle te, te wszystkie mydła to są rewelacyjne, zresztą ja Wam już wcześniej mówiłam o tym, nie będę się powtarzać. Następny to jest żel pod prysznic i to jest żel, który kupiłam za jedenaście złotych, a on docelowo kosztował czterdzieści złotych, trzydzieści dziewięć. Następna rzecz, jaką kupiłam, to był balsam. Ten balsam niestety nie jest na przecenie. Balsamy z Bath and Body Works są drogie, bo kosztują czterdzieści złotych, ale e, naprawdę tak mi podpasował żel pod prysznic, który mam właśnie z tej kolekcji, że stwierdziłam, że muszę go mieć. E, to jest Wild Berry Tulips e, z jeżyną i tulipanem. E, też mówiłam o tym chyba w ulubieńcach, także możecie sobie zerknąć tam więcej, mówię o tym. Jeszcze jedna rzecz, którą sobie kupiłam z Bath and Body Works, to jest zapach do samochodu. Jak wiecie, ja w jakimś haulu chyba to pokazywałam, mam taką biedronkę w samochodzie i kupiłam sobie zapach Peach Bellini. I to jest, w ogóle bardzo mi się on spodobał, bo próbowałam go w sklepie. Niektóre z tych zapachów są jakieś takie, nie wiem, <laughs> totalnie nie w moim stylu, a ten spodobał mi się taki kobiecy, lekki. On kosztował osiem złotych, a normalnie kosztował osiemnaście. Następny sklep, do którego weszłam, to był Rossman i do Rossmana weszłam przede wszystkim w poszukiwaniu farby do włosów, ponieważ moja fryzjerka zrezygnowała z pracy. Nawet powiem Wam, że jest mi to na rękę, bo zbierałam się od dłuższego czasu, żeby zacząć sama farbować sobie włosy, bo to jest na, jednak duży wydatek, chodzić do fryzjera co chwila.
E, natomiast e, nie wiem, jak mi to wyjdzie, bo trochę się boję, bo boję się, że mi wyjdą rude włosy. E, wcześniej farbowałam, kiedyś farbowałam castingiem i ten casting mi wyszedł rudy. E, więc i też miałam dziesięć trzynaście i sto i dziesięć dwa jeden, także nie wiem, może za krótko trzymam, bo po prostu strasznie się boję, że mi wypadną włosy albo coś takiego, ale sam fakt, że po prostu ten casting jest bez amoniaku, sprawia, że no nie osiągniemy takiego efektu, jaki chcę. Więc kupiłam sobie farbę L'Oreal Mousse, Sublime Mousse, yy, tysiąc, numer tysiąc. I ta w ogóle farba w Rossmannie kosztowała osiemnaście dziewięćdziesiąt, osiemnaście pięćdziesiąt, coś takiego. I to jest, yy, i ona była przeceniona chyba z dwudziestu siedmiu, nie wiem, jakoś taka bardzo dobra cena. I tutaj są e, różnice właśnie, jakie możemy uzyskać, bo chciałam też inny kolor, ale inne kolory sugerowały, że te y, ciemne y, nie wyjdą, że po prostu, żeby nawet nie próbować. Więc to był jedyny kolor, który naprawdę mi się sprawdził. Nie wiem jak, bo ja mam pasemka, więc y, na górze mam swoje naturalne włosy i e, tak jak Wam już chyba wcześniej mówiłam, e, zaczęły mi odrastać włosy po karmieniu, ponieważ jak się karmi, to bardzo wypadają włosy. Natomiast jestem troszeczkę przerażona tym, że może mi wyjść na przykład tutaj jakiś taki rudy, a tutaj blond, no bo tutaj wiadomo, że jest jakaś podstawa, chociaż nie wiem. E, zobaczymy. E, na pewno zrobię jakąś próbę. Zrobię jedną próbę na jakiegoś paska i zobaczę, jak to wygląda. Jeżeli chcecie, żebym Wam pokazała w jakimś vlogu, to dajcie znać. E, no i farbowanie. E, to jest ta jedna rzecz. Następna rzecz w ogóle to jest maska trzyminutowa z Aussie. To jest rzecz, która jest chyba na wyłączność na razie w Rossmannie. E, powiedziała mi o tym jedna z moich widzek, e, Sue Sheriff. E, także pozdrawiam Cię, kochana, i dziękuję Ci za tą e, informację. E, pachnie balonową gumą, taką... Zawsze wszystko wącham, też mi któraś z Was to powiedziała, no tak jest. Powie, powiem Wam, że ona pachnie taką gumą, nie wiem, hubbą, bubą, jakoś tak, to była kiedyś. E, I to jest w ogóle maska z Australii, no bo Aussie to jest Australijczyk po angielsku, tak oni o sobie mówią. No i jestem bardzo ciekawa, bo ja nie próbowałam nigdy tych produktów, słyszałam, że one są dobre. Ona kosztowała chyba jedenaście pięćdziesiąt, a duża kosztowała dwadzieścia siedem, ale ja chciałam ją spróbować. Zatem wyjeżdżam nad morze pod koniec e, lipca i, i się przyda, chociaż umówmy się, jestem przekonana, że ją spróbuję wcześniej, bo nie będę mogła wytrzymać. Następna rzecz, którą sobie kupiłam w Rossmannie, to był zmywacz do paznokci w żelu z olejkiem z zielonej herbaty i witaminą E. On kosztował około siedem złotych, już dokładnie teraz nie pamiętam i powiem Wam szczerze, że e, to jest pierwszy mój w ogóle zmywacz w żelu, bo nie miałam nigdy. Ja miałam wcześniej, używałam bardzo długi czas, do przed chwilą, e, zmywaczy z Sally Hansen.
Natomiast ostatnio ten, te moje paznokcie są w tak kiepskiej kondycji, że stwierdziłam, że wypróbuję coś innego. A nuż to jest wina tego zmywacza, nie wiem, wątpię, ale okej. Okay. No i wzięłam ten zmywacz. On jest rzeczywiście naprawdę dobry, bo szybko zmywa paznokcie, ciemne kolory schodzą bardzo szybko. I on podobno ma właśnie, wpływa na zdrowie i zadbany wygląd paznokci i ta witamina E, która oczywiście też, jak wiemy, wspomaga ten proces wzrostu. I stwierdziłam, że jest mi potrzebna, także zobaczymy. Robiłam sobie takie okłady w ciepłej oliwie, hmm, oczywiście bez lakieru, yy, tylko że te, te okłady trzeba robić w bardzo ciepłej oliwie, moczyć paznokcie. Ja zagotowuję ją w jakimś tam rondelku, przelewam ją do miseczki i moczę w niej paznokcie. Oliwa z oliwek fajnie rzeczywiście mm, te paznokcie ze sobą jakby skleja, to rozdwajające i odżywia. Natomiast trzeba to robić często, a ja po prostu tego nie robię często. I to jest minus, dlatego kupiłam sobie ten zmywacz. A jeszcze jedna rzecz z Bath and Body Works. No przepraszam Was, zapomniałam, po prostu nie wiem, ja jestem takim jakimś... Czasami to nie mam do siebie siły, takim podatnym na takie, takie głupoty. I właśnie na tak, taką głupotę trafiłam, to była torba, którą kupiłam za pięć złotych. Po co mi ta torba jest, to ja nie wiem. W Super-Pharmie jest teraz taka promocja biodermy, że jedną kupujemy, a drugą mamy za grosz czy za darmo. Ja się bardzo długo zbierałam do tej biodermy i ja nie wiem, może już chyba z dwa lata. Wszyscy o tym mówili. Jakoś tak zawsze ją omijałam szerokim łukiem i w końcu ją kupiłam. I e, kupiłam sobie do skóry wrażliwej, ponieważ skóra wrażliwa była najtańsza. Ona kosztowała chyba czterdzieści sześć złotych, a na przykład skóra normalna kosztowała sześćdziesiąt dwa złote? Czy jakoś tak? Nie, nie, inne były za pięćdziesiąt sześć. No nie wiem, jakieś takie naprawdę rozbieżności. W każdym razie tych oczywiście było jak najmniej, jak na lekarstwo, no chyba ja znalazłam przedostatnią. Ale yy, wzięłam ją. Słuchajcie, no ja jestem naprawdę pod bardzo dużym wrażeniem. Używam ją na razie jakiś tydzień, ponad tydzień. Jestem bardzo zadowolona. Naprawdę rewelacyjnie zmywa makijaż. Oprócz tego, że wyskoczył mi tutaj pryszcz, to znaczy wyskoczył, no nie oszukujmy się. Pomogłam mu wyskoczyć, bo zaczęłam go wyciskać, ale... No ale to nie od tego, po prostu dlatego, że zaczęłam go wyciskać, a on wcale nie był do wyciśnięcia. W każdym razie bardzo Wam serdecznie ją polecam i długo się zbierałam i nie mogłam uwierzyć, że to jest rzeczywiście takie, takie dobre, a jest dobre. Następna rzecz, to już jakiś czas temu sobie kupiłam z Biowaxu eliksir wygładzający, nawilżający. Boże dziewczyny, to, to tak żałuję, że to kupiłam. To jest w ogóle kosztowało chyba dwadzieścia złotych. dziewiętnaście na promocji. Jezu, to jest taki syf. W ogóle nie jestem z tym, z tego zadowolona. W ogóle.
Obciąża włosy. To jest argan, makadamia, kokos, no wszystkie te rzeczy jakoś tak, nie wiem, chyba siostrze oddam, bo moja siostra lubi, yy, jak jej coś daje właśnie, co mi się nie sprawdza, bo jej się to często sprawdza, nie wiem. Nie zawsze, ale... Następna rzecz, którą sobie kupiłam i to jest już ostatnia rzecz. Jeszcze tutaj miałam gdzieś pensetę, ale nie wiem. Bo ja szukam w ogóle dziewczyny, ja potrzebuję Waszej pomocy. Szukam e, najlepszej pensety, jaką tylko możecie znaleźć. Jestem w stanie naprawdę zapłacić za nią jakąś rozsądną kwotę, bo ja uważam, że teraz w ogóle nie ma fajnych penset, dobrych. E, ja nie mogę trafić, naprawdę, nie mogę trafić na dobrą pensetę, no powiem Wam tyle, więc dajcie mi znać, jeżeli Wy macie jakieś źródła. Ostatnia rzecz, którą sobie kupiłam, to jest Affinitone z Maybelline. E, kupiłam to, ponieważ jestem zadowolona ze swojego e, korektora pod oczy i powiem Wam szczerze, że jestem taką saską pierdołą, bo kupiłam sobie odcień jakiś e, Rose, Opal Rose, który jest dla mnie po prostu za jasny i mam takie przeczucie, że on będzie dla mnie za jasny e, również w zimę. No ale zobaczymy. W każdym razie, no na razie <laughs> się sprawdza. Ok, dziewczyny, bardzo Wam dziękuję za oglądanie, bo ten film już trwa wieki. Nie będę was, Was już tutaj trzymać. Dajcie znać, jakie Wy złowiłyście kosmetyki na promocji i może ja też coś, no chociaż nie, nie, już nie mogę kupować, ale dajcie znać, co Wy kupiłyście, co Wam się sprawdziło, czy te produkty, co, co myślicie o tej farbie, czy myślicie, że mi wyjdzie rudy kolor tutaj na tych y, włosach. Mam nadzieję, że nie, chociaż chyba powinnam dłużej trzymać. Boję się, że to jest pianka, że ona nie będzie taka strasznie mocna, ale zobaczymy. Może, może mi się uda. Jak, jak znacie się na tym lub y, próbowałyście tego, to dajcie mi znać. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego.